Moje piękne i estetyk śniadanko. Niech Was nie zwiedzie ilość, ale przed chwilą zjadłam po prostu sałatkę makaronową jakąś taką, bo była w lodówce i miałam na nią większą ochotę niż na tą owsiankę.
Wczoraj wróciłam do domu i zaczynamy kolejnego vloga i w tym filmiku akurat trochę ogarniemy mnie na tydzień szkolny i też będę musiała ogarnąć wszystko, nie tylko mnie, będę musiała ponadrabiać jakieś tam zaległości i tak dalej, dlatego że no jutro szkoła, więc wypadałoby się przygotować. Standardowo zaczęłam od ogarnięcia siebie i swojego wyglądu. Mimo że nie widać. <laughs> Wybaczcie mi z góry za moje włosy, bo one ewidentnie proszą już o to, żeby je umyć, ale wczoraj wróciłam jakoś po 22 do domu i byłam tak zmęczona, że już mi się nie chciało ich myć, tylko wykąpałam się i mówię, dobra, włosy umyję rano, ale wstaję i tak myślę, dzisiaj mam niedzielę, więc pewnie będę chciała zrobić pilates, a później everything shower, więc to jest trochę głupie, żeby myć te włosy rano, skoro za parę godzin będę robiła pilates i po tym też je będę musiała umyć. Robimy sobie dalej skincare, bo zrobiłam sobie rano maseczkę, więc jeszcze te włosy wykleiłam maseczką. Także prezentują się one fenomenalnie. Musiałam zrobić sobie nawilżającą maseczkę, bo moja cera ewidentnie błaga o nawilżenie po wczorajszej dość długiej podróży. Dzisiaj to skincare nie jest zbyt skomplikowane, bo nałożyłam tylko krem takiej z Cetaphilu, to jest DA Ultra Krem Intensywnie Nawilżający. Nie wiem za bardzo, co to znaczy DA, ale zawsze używam tego PS, <laughs> lipoaktywny krem nawilżający. Pewnie coś to oznacza. Ten kremik wydaje mi się, że jest dużo bardziej nawilżający i też robi większe glow. Na pewno muszę się zabrać dzisiaj za naukę. Co prawda nie mam za dużo, no bo wiadomo, teraz było długie wolne, była majówka, było jeszcze to wolne przez matury. Także wracam jutro do szkoły, no i pierwszego dnia, no to wiadomo, że po powrocie nic nie mam. Mam jedynie na jutro lekturę Proces, ale już prawie całą przeczytałam, bo nie brałam jej ze sobą, jak jechałam. I zostało mi tam dosłownie z 30 stron może do przeczytania, bo jeszcze właśnie rano troszeczkę poczytałam po wstaniu. Chciałabym dzisiaj zrobić pilates, bo mam coś super do pilatesu w ogóle. Wczoraj byłam tak ciekawa tego, że musiałam to otworzyć i nie poczekałam z nagrywaniem, ale to nic, mogę Wam pokazać, co mi przyszło. Zacznijmy właśnie od tej rzeczy, która jest do pilatesu, no i ogólnie do jakichś treningów, ale dla mnie będzie właśnie do pilatesu. Kupiłam sobie coś takiego i wiem, że to wygląda teraz mega dziwnie, ale to są obciążniki do nóg. Obkręcacie sobie to tak wokół kostek. Tutaj jest taki rzep, więc możecie sobie to dostosować pod siebie. I z tym ćwiczycie. To ma wagę chyba 450 gramów, więc nie jest jakoś bardzo dużo, ale myślę, że na sam początek w zupełności wystarczy. Z poprzedniego zamówienia akurat tamta paczka nie była do końca dla mnie, więc nic tam nie zamawiałam, ale kupiłam sobie takie małe lustereczko. To lustereczko przyda mi się na jakieś wyjazdy czy coś, żeby nie brać takiego.
Bo jakoś mi się nie uśmiecha brać do walizki takie wielkie lustro. A to jest takie fajne, że sobie wrzucicie i jest idealne, bo na spokojnie można się w nim pomalować. Kupiłam sobie też nową, tą taką szczoteczkę do rozczesywania rzęs. Mam też nową zalotkę, bo definitywnie przyszedł czas na jej wymianę. I teraz, żeby ona mi posłużyła jeszcze na dłużej, to zamówiłam sobie od razu zalotkę z wymienianymi. Ma taki ładny pudrowo-różowy kolor. Takie kwiatuszki i to są akurat kwiatuszki, które nakłada się na słomkę, bo może kojarzycie, że ja mam ten swój taki różowy kubek i to są właśnie takie zatyczki po prostu na słomkę, żeby nic nie wlatywało, bo zawsze tą słomkę mam brudną i muszę ją milion razy czyścić. Dzisiaj będziemy regulować brwi. <laughs> Nie, ale serio muszę wyregulować moje brwi, bo ostatnio zauważyłam, że tą brew mam cieńszą niż tą i dzisiaj też musimy na pewno zrobić brwi, w sensie hennę. I ostatnia rzecz to jest kolorowanka, bo moja poprzednia jest już cała praktycznie zakolorowana, więc wzięłam sobie nowiutką, przywiozłam sobie też mazaczki jakieś pojedyncze, bo jak byłam ostatnio właśnie u mojego chłopaka i siedziałam sobie w domu, to zakolorowałam po prostu całą tą kolorowankę i milion mazaków już popadało i <laughs> prawie nic już z nich nie zostało, więc będę też musiała sobie kupić nowe mazaczki, także niedobrze, bo myślałam, że na troszeczkę dłużej starczą, a i tak starczyły prawie na całą kolorowankę, więc nie jest źle, ale jest to taka kolorowanka, mogę Wam pokazać jakieś takie przykładowe. O takie, o, jakieś takie przykładowe Wam pokażę. Mega słodkie są.
A i zapomniałam Wam pokazać, że zamówiłam sobie jeszcze taki statyw na telefon. Tak on wygląda. Myślałam, że rozłożenie go będzie bardziej skomplikowane, a po prostu go wyjęłam z pudełka i cyk. Coś takiego.
Robimy taki mini glow up i zaczynamy od wyregulowania moich brwi. Zrobię sobie hennę już przed samym pójściem się myć, dlatego że nie chcę Was tutaj straszyć, bo zawsze te brwi po zrobieniu są dość ciemne, więc zrobię po prostu przed samą kąpielą, żeby mi się ta farbka trochę zmyła. Mam wrażenie, że zaraz tych włosków tyle nawyrywam, że tutaj nic nie zostanie i ta zaraz będzie większa. Ja już nie wiem, może ja powinnam iść na jakieś profesjonalne regulowanie brwi, ale mam tak jasne te włoski i takich mało, że to jest aż śmieszne, że ja bym potrzebowała kogoś do tego. Bo wydaje mi się, że to jest robota dla jednej osoby, jestem w stanie to <laughs> sama zrobić, ale kurde, mam wrażenie, że jakoś one są... Nie wiem. Zapuściłam je. No dobra, trochę poszło nie tak, jak miało pójść i wiem, że tego nie zobaczycie i chwała Wam. Naprawdę dobrze, że nie zobaczycie, bo to nie wygląda dobrze. Tutaj wyrwałam za dużo tych włosków. Nie wiem, co mi strzeliło do głowy. Przez chwilę pomyślałam, że może je zrobię dużo cieńsze. I tak zaczęłam je skubać i skubać i tutaj jest po prostu taka trochę dziura. Stwierdziłam, że zanim zacznę się uczyć, to jeszcze pokoloruję sobie chociaż jedną stronę w tej kolorowance. Myślę, że tematycznie, że wiecie, Self-Care Sunday, Everything Shower, to jest ta kolorowanka, więc ją pokoloruję i biorę się w końcu za naukę.
Tak to na razie wygląda. Nie mam też za bardzo kolorów, ale to nic. Musimy wziąć się za naukę, dlatego że w przyszłym tygodniu mam pracę klasową z polskiego z epoki dwudziestolecia międzywojennego. Prawdopodobnie tak. Tak. <laughs> Więc widzicie, jaka jestem w temacie, że nawet nie jestem pewna. Nie, no z dwudziestolecia. Więc muszę zrobić sobie jakieś tam notatki i tak dalej. Wczoraj jak jechałam, to już napisałam do czatu GPT i mam na telefonie screeny, więc zaraz będę sobie właśnie te notatki robiła na iPadzie. Nie będę sobie robiła tych notatek ze wszystkiego, ale przypiszę sobie tam jakieś takie podstawowe zagadnienia w miarę.
Pokażę Wam, co na razie sobie napisałam. Więc to są notatki, które ułożył mi ChatGPT i na razie napisałam tyle, bo już mam szczerze mówiąc dość, ale mam nadzieję, że to jest dobrze i ja mu naprawdę ufam.
Tak szczerze to mi się już trochę nie chce. Pisałam to i wiem, że to nie jest dużo, ale już mi boli głowa, bo też w międzyczasie szukałam sobie jakichś takich informacji i starałam się niektóre rzeczy weryfikować, bo z niektórymi faktycznie trochę popłynął. Więc przypiszę te notatki, ale później jak się będę uczyła, no to kolejny raz to zweryfikuję i zobaczę, czy to jest w ogóle, nie wiem, czy to w ogóle ma sens.
Robię sobie teraz przerwę od nauki i wzięłam książkę, którą czytałam właśnie wczoraj w pociągu. W poprzednim vlogu Wam ją pokazywałam, jest to Dama Kameliowa. Jak skończę czytać, to na pewno Wam powiem, co myślę, ale dopiero jestem na 56 stronie, więc sobie troszeczkę poczytam i później wrócę znowu do robienia notatek z polskiego i do nauki.
Będę teraz robiła brwi, zrobię pilates i idę się wykąpać, bo już po prostu nie mogę patrzeć na te moje włosy. Ale co, no gdybym je umyła rano, to by nie miało sensu. Bo ja chcę zrobić porządny pilates, nie jakieś 10 minut, tylko taki porządny. Jeszcze jak mam to coś na nogi, to już tym bardziej mam ochotę. Wybieram sobie teraz jakiś pilates. Pewnie zrobię jakiś taki na całe ciało, szczególnie bym chciała właśnie na nogi. Zrobiłam sobie bowla z tofu, warzywka i tak dalej. I teraz mam jeszcze resztkę jogurtu ze śniadania z boróweczkami i z malinkami. Wiem, że moje brwi nie prezentują się zbyt fenomenalnie, ale jutro ten efekt już nie będzie tak mocny. Jest teraz już godzinka 18, więc na pewno się już nie będę dzisiaj uczyła. Spakuję się tylko na jutro i po prostu sobie pochilluję, coś tam obejrzę. Jeszcze Wam tylko powiem, że ten pilates, który robiłam, był faktycznie o wiele fajniejszy niż jak tak robię bez tego czegoś na nogi. Faktycznie dużo bardziej bolą mnie nogi niż tak normalnie, więc zobaczymy, jak będzie jutro, czy w ogóle będę mogła wstać z łóżka. Czy to jest ten cały glow up przed szkołą? Czy coś się zmieniło? No umyłam włosy. <laughs> Więc faktycznie jest to niesamowity glow up, ale zrobiłam full pielęgnację, zrobiłam... Nie wiem, co zrobiłam poza tym właśnie. Właśnie chyba nic.
Mama mi kupiła ostatnio w Rossmannie herbatkę i jest to jakaś taka herbatka, która się nazywa chyba Oaza Spokoju i muszę być oazą spokoju na jutro, więc ją piję. Ale nie jest taka najgorsza w smaku. Nie wiem, czy powinnam po umyciu zębów pić jeszcze herbatę, ale okej. Powiem Wam, że jak na taką ziołową herbatkę czy coś, to jest naprawdę dobra. Mam nadzieję, że pomoże, jutro będę spokojna. <laughs> Nie, po prostu mi się troszkę nie chce, wiecie. Mogłabym jeszcze posiedzieć w domu czy coś. Znaczy, wiem, że było dwutygodniowe wolne, zdaję sobie z tego sprawę. Nie chce mi się już nic oglądać, ewentualnie poczytam. Proces na jutro muszę doczytać. Zapomniałam. <laughs> Zapomniałam, więc muszę na pewno doczytać jeszcze ten proces dzisiaj. Ale na razie piję sobie herbatkę.